<clears throat> Siemano. Cześć, to ja. Co tam widzowie u was? Arab Gaming, proszę państwa. Witam bardzo serdecznie. <laughs> Ajajaj, w twoich oczach widzę raj. Nie, no nie. No nie mogę z tym fotelem! O kur... D pieczone. A, nic się nie wydarzyło, dobra. Nieważne. To niezłe wejście smoka, człowieku. Dało wejście smoka, chłopie. No wszystko, no jeszcze ja ci spadnę, człowieku. Zaraz coś zrobię. Szukam sprzątaczki, chętna zgłaszać się widzowie w DM-ach na Instagramie. Dobra, sytuacja opanowana. Proszę państwa, dzisiaj full tryhard z panami randomami. Jeżeli ja nie spadnę na L1, to to będzie, widzowie, naprawdę ewenement światowy. Myślę, że moja psycha jest naprawdę nisko, ale zobaczymy. Ej dobra, ja ich robię, ja ich robię. Ten ich człowieku karzełek Kordyliusz to se może, chłopie, grzyba pogłaskać. On nic nie zrobi, on nic nie zrobi na mnie. Ja ich robię, ja ich robię, chłopie, wszystkich moją postacią. Ja ich robię wszystkich. Tylko karzełek grzybek może przeskakiwać, ale i tak go robię, mówię wam. Ja dzisiaj jestem spocony. Ja jestem spocony, człowieku, dzisiaj ja zjadłem tyle jedzenia, że zaraz jem znowu, nie? Ale mogę wam opowiedzieć mocną historię z dzisiaj. Miałem obiad, miałem schabowe, kupiłem sobie przy okazji jeszcze ogórka, pomidory, żeby sałatkę walnąć, nie? No i ryż do tego i już mam obiadzik. No i tak mówię, kurde, trochę mało, trochę mało tego jedzenia. Zamówię jeszcze do tego kebaba i wziąłem kebaba w bułce, tam z frytkami i tak dalej. I piszę, że darmowa dostawa od tam, że jeszcze musiałem dopłacić, nie? Znaczy, że musiałem zamówić coś jeszcze. No to dobra, no to zamawiam jeszcze boksa w takim razie. I ja na obiad miałem schabowe 2 z ryżem, z chłopie sałatką, do tego kebaba w bułce i boks. Chłopie kebab. No ja mówię, nie, no chyba się zżygam. Więc zjadłem wszystko oprócz tego kebaba w bułce. Jeszcze mi zostało trochę, to akurat sobie widzowie, jak zgłodnieję, dostanę depresji, to będę jadł kebaba na live. Myślę, że taki rare event wam się spodoba.
Much, siema Panda, jak tam idzie, kiedy wbijesz w końcu mastera?
No stary, dzisiaj wbijam.
Bo Boltadik idzie po pro, a ty stoisz w miejscu.
Dobra, ale wy jesteście hejterzy, nie? Ale wy jesteście hejterzy. Proszę, chłopie, idzie się, zaraz zawróci chłopak. Raz mu dobrze poszło i zobaczymy. Zobaczymy, widzowie. Jeszcze zobaczycie, że ja będę nad nim w tej tabelce. Nieraz już tak było. Nieraz już tak było. Spokojnie. Jak to dalej będziesz jadł, to faktycznie będziesz jak grubo pola. Grubo pola, normalnie. Człowieku, ja robię masę na 90 kilo, ważę 76 aktualnie. Jak ja mam 1,92 m wzrostu, to na luzie mogę ważyć tyle. Trzeba dużo jeść, żeby tyle ważyć. Grzybiasty karzełek nic nie robi. Jest bity, on tu... A, tam nie kampi. Dobra, trafiam, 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 trafiam. Dobra, let's go.
Mówię wam, my widzowie lecimy, dzisiaj jest taka korba, dzisiaj jest, chłopie, jestem zbyt OP. Nie mam już żadnych egzaminów na tych studiach, jedynie co dzisiaj wam, nie, dobra, ja wam dzisiaj opowiadam, chłopie, wszystko co się działo. Dzisiaj widzowie jeszcze miałem pierwszy raz zajęcia z proseminarium. Proseminarium, moi drodzy, to są zajęcia, bo jak wiecie, na studiach się chodzi 3 lata, potem trzeba napisać pracę licencjacką, czyli se piszecie, siema, mam na imię człowieku Zbysiu i piszę se na taki, taki temat. No oczywiście nie można napisać siema, mam na imię Zbysiu, bo praca jest bezosobowa, widzowie, więc jak uczęszczaliście na lekcję polskiego, to wiecie, co to znaczy. Nie możecie napisać zrobiłem, tylko na przykład zrobiono i tak dalej. No i proszę państwa, się okazało, że ja muszę już zacząć to pisać i mam czas do maja. W sumie półtorej miesiąca, żeby napisać 5 stron A4. No i człowieku, trzeba zacząć myśleć, tak? Trzeba zacząć myśleć, dlatego robię live'y, pozdro. Trzeba oprócz tego, widzowie, też zarabiać pieniądze, więc ja robię streamy. No i dziękuję bardzo i mówię, że trzeba robić pieniądze i jest donate.
Panda Sigma.
No i to mi się podoba, timing szefa.
100 zł. Na dworze uposiu się mówi albo na podworko ty myślisz tylko pan Tadik jest na M2 Zyli Mythic 2 jak można mówić ze Boltadik lepszy niż ty czaszka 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 czaszka.
Kto to? Panda Sigma, no i dziękuję bardzo. No i dziękuję bardzo. I to jest wejście smoka, to jest wejście smoka. Proszę państwa, to jest szyku połączenie mózgów z Pandą Sigma. Mówię, że trzeba zarabiać pieniądze, cyk 100 zł. Chłopie, no lepiej się nie dało tego zgrać, lepiej się nie dało, proszę państwa. Tak to się robi.
1 zł 24 grosze.
Powoli, powoli się tam wbijasz coraz wyżej.
Siema, mam zagadkę dla montażysty z Panda Off, odpowiedź podaj na odcinek.
Top 4 dalej. Skubany.
Na kamieniu siedzi glizda, bo ją strasznie boli.
Siedzi glizda.
Da kiedy Fortnite jesteś mega sigma o e o e o e o.
Oj, kolego, nie wolno takich rzeczy. Ała, nie wolno takich rzeczy tutaj pisać, bo go boli glizda. Pozdro, dzięki.
Na kamieniu siedzi glizda, bo ją strasznie boli głowa.
Gdzie on tam się skampił, wariacik? Leci porter. Żeby on cię nie przyciągnął, Mordini. Dobra. Pięknie. Hyper jest. Hyper jest, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Lecą tam portery pięknie. Oj, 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 teraz oni będą bici. Portery, portery, moi koledzy, portery. O tym NL-u. Donate, donate, pieniądze, dziękuję bardzo, Nćka, pozdrawiam. Nie wiem kogo jeszcze, ale pozdrawiam.
Panda Sigma. 10 zł.
Panda Sigma, Panda Sigma, to jest GOAT.
Czas na zagadki, co można zobaczyć raz w minucie, dwa razy w momencie, ale nigdy w tysiącu.
Co? Zagadka do ludzi o wyższym ilorazie inteligencji, to nie do mnie takie pytania.
Norbrys.
Jo, no proszę państwa, coż za donaty.
Panda Sigma. 20 zł.
Panda Sigma, ale upościwe odpowiedzi to litera M.
Ale upos z ciebie odpowiedz to litera M.
Ma dużo kluczy, ale nie otwiera żadnych drzwi.
Następna zagadka ma dużo kluczy, ale nie otwiera żadnych drzwi. Podpowiedz to jest rzecz, która ma podobna nazwę jak postać z Brawl Stars.
Klucznik. Ma dużo kluczy, ale niekoniecznie otwiera, chłopie, każde drzwi, tak? Bo do niektórych drzwi ten klucznik może nie mieć kluczy, a do niektórych drzwi może mieć klucze. Dobra, rozwaliłem twoją zagadkę, człowieku, na IQ, tak? Wygrałem, wygrałem, widzowie.
Podpowiedz to jest rzecz, która ma podobna nazwę jak postać z Brawl Stars.
Klucznik.
Ta perła nie może przejść, ten Brock też. Czyku. No tamten Nani już ma dwa fragi.
Panda Sigma.
50 zł.
Dzięki bardzo.
Ty czytałeś podpowiedz uposiu odpowiedz, to melodia następna zagadka, co można złamać, chociaż nie można tego dotknąć.
Tajemnica. No nie, no Nani to robi grę życia chyba. Nani to się chłopie nawciągał jakiś chłopie, nie wiem czego. Nani to robi chłopie, nie wiem, gameplay roku. No nie, no jeszcze to gówno mi... Dobra. Ha, pluję ci na mamę. A ta... Nie, dobra, ja idę na tego na niego, bo oni mnie już chłopie irytują. Te randomiki. Dobra. Hop, no czemu on pada? Czemu tam cały czas ktoś pada u nas? Może przez chwilę u nas ktoś nie padać? Bardzo by mi było miło, bo mamy 12-9, w tym chłopie padłem chyba raz. Oni nic nie robią, gram z idiotami, gram z idiotami. No gram z Nie, dobra, ja idę na niego. Ja idę na niego, bo mnie chłopie coś trafi. Nani ich robi dwóch. Nani ich robi dwóch, chłopie, oni nic nie robią. Gram z dwoma debilami. Raz padłem, chłopie, zrobiłem z 3 fragi. To jest niemożliwe. Z kebabem zaraz zjem chyba, bo chłopie nie wytrzymam.
Panda Sigma. 5 złotych. Zaliczę, bo było obietnica, brawo brawo spam na chacie, brawo dla pandy następny.
Rozdwoił. O ty menelko. To było ciut niebezpiecznie. No a raz mi porobił.
Panda Sigma głowa pandy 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 głowa głowa pandy głowa pan głowa pandy głowa pandy.
Au, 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 au. No, ha, <laughs> nie. Nie, no nie możemy tego przegrać. Debil, debil, debil! Kasti. Nara. Wygrywamy, wygrywamy, wygrywamy. Nie gincie tylko jak debile. Nie, nie podchodź tam. Debilu. Wygrywamy. Cofaj, Menelu. No on do... Wiedziałem, że go dobije.
Sigma. 1 złoty. Change Mandy Bro.
Dobra, cofaj, cofaj. No chłopie, ja kieruję cały mecz. No cofnij tym spike. No dobra, wygraliśmy.
Norbrys.
Nie, ja dostanę zawału przy nich.
Złotych. Czy pozdrowisz mojego tatę?
Ja dostanę zawału przy tych
To już mój ostatni donate, bo się PaySafeCard skończył.
Tętno 160, widzowie, 160 tętno, 160 tętno, nie, ja coś co zrobię zaraz. Człowieku, no bardziej się ich już wykierować nie da, nie? No we mnie strzelasz? Nie, zaraz ci chłopie do mamy jadę, nie? Zaraz chłopie coś ci zrobię. Strzela we mnie, ja mu chłopie cały mecz kieruję. No on jest chłopie specjalny. Czy go trafię? Trafi może.
Kacper. 1 złoty. Głowa pandy, głowa pandy, głowa pandy, głowa pandy, głowa pandy, głowa pan, głowa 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 pandy, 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 głowa pan pandy, głowa pandy, głowa pan, głowa pandy, głowa pandy, głowa głowa pandy, głowa głowa pandy, głowa pandy, głowa pandy, głowa pandy, głowa pandy.
No ha, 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 ha. Nie, nie gin. Bronię się człowieku ciałem, znowu on. Dobra, ładnie. Tak, padnie. Wygraliśmy to. Dziękuję bardzo. 8-5 staty wykierowałem. 1-10, nie. Łapka w górę się należy za to. 1-10. Stary, powiem ci, że nawet ja takich statów jeszcze nie wykręciłem. O, 1-10, no dało.
Ty...
Mama to ci dała bana, jak wróciłeś ze szkoły, bo ci nogi podkładali i cię gnębili, bo jesteś botem w wys o e o e o e o e o e o e o.
Chłopie, do ciebie to ci stary chłopie z procy strzelał, jak ci chłopie karmę dla koni podawał w dzieciństwie, więc o czym ty mówisz w ogóle? Dao disa pandy? Normalnie, sama prawda.
5 1 złoty.
Boltadik skarowany całe życie, widzowie. Krótko. Z jakimś Boltadikiem. I to trafi, tak? Nie, super, kocham tą grę, kocham tą grę, kocham tą grę, kocham tą grę, kocham tą grę.
No siema, powrót na rejony, bo trochę mnie nie było, więc sigma o e o e o e o e boiler silos boiler silos boiler silos boiler silos.
No siema. Siemano, witam bardzo serdecznie, dzięki bardzo, Nicika. No ja gram z idiotami. Zobaczcie moje staty, nie? Proszę, zobaczcie moje staty. No jeszcze takich idiotów to ja nie miałem. Czyku, damage'a to ja mam tyle, że ja już chłopie nie umiem do tylu liczyć. No i gówno. No i patrz, patrz chłopie, no nie mogłem lepszego meczu zagrać. No człowieku, 5-4, 120 tysięcy damage'a mam typa 0,7, 0,7 mi daje randoma, 0,7 człowieku, to jest rocznik twojej prababci. No czemu ja mam taki syf w teamie? No chłopie 0,7, no co to ma być? Nie, ja go zgłaszam, randomowy leż. No 0,7 to już jest, widzowie, to poko tyle ja robię na chodzowni, gdzie Hanka leczę. Nie, naprawdę, to jest niesamowite. Jak można chłopie grać jak tak gówno? Zaraz mu chłopie zgłaszam konto. Haha! Haha! Nie, ja zginę. No nie! Zbieraj to! Fajnie. Dało, ile minusa? 0,5, 0,5, kolejny co chłopie, kolejny, kolejny, kolejny człowieku, kolejny, dało kolejnego 0,5, dało kolejnego 0,5. No proszę, to Bibi na first picka na hokeju, no chyba mnie człowieku zastrzela się zaraz. Zaraz się zastrzelę. W grze komputerowej oczywiście. Oczywiście w grze komputerowej. Ty, czajcie, że na Twitchu bym dostał bana za to? Że tak powiedziałem? Twitch to jest największe gówno, nie? Przysięgam. Twitch to jest taki syf. Mokry suchar dostał bana za to, że biegał na bieżni.
Panda Sigma, złoty.
Chłopie, biegał na bieżni, dostał bana za promowanie nadmiernego sportu.
To czemu Xayoo też?
No chyba by mnie... Nie.
No powiem wam tak, ban na Twitchu jest za przesadną promocję sportu.
Człowieku chodził na bieżni, nie? Chodził na bieżni i miał wysokie tętno i Twitch dał mu bana, że nadmiernie promuje sport ekstremalny. Człowieku, bo chciał schudnąć. Jak ten mem. Człowieku. Ale będzie moment na Panda Off, coś czuję z tego. To chłopie, to będzie w najlepszych momentach. <laughs> Będzie w najlepszych momentach jak nic, ja już to widzę. Dzięki bardzo, dychę.
Mama cię nie kocha, mama cię nie kocha. Bibi, mama cię nie kocha. Czemu ty koło piłki przechodzisz? Śmieciu, co ty robisz w swoim życiu? Nie no, chłopie, pałował to cię stary chyba, jak śniadania nie zjadłeś, że ty Bibi wybierasz tu. Proszę. No kopnij na ucie! No ty debilu! Nie, jak ja nie dostanę dzisiaj na koniec tego streama zawału, to to będzie cud, nie przysięgam. To będzie cud, jak ja nie dostanę zawału dzisiaj na tym streamie. Naprawdę. To jest chyba... Dobra, złapał. Proszę, wybij, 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 wybij. Debilu, ty żeś nie trafił kulką, ty żeś nie trafił kulką. Człowieku, szkoda, że twój stary trafił, chłopie, kilka lat temu, nie? No co to ma być? Nie traficie. Dobra, wygraliśmy. Ale ja mam staty. Ja mam takie staty. Ja mam takie staty. Róbcie screeny. 28, 15, 22 i 7, 17. No nie. Ja to muszę rozchodzić, ja to muszę rozchodzić. Proszę, dajcie mi normalnych randomów, please. Proszę, dajcie mi normalnych randomów, proszę. Proszę, proszę, dajcie mi normalnych randomów, proszę. Proszę, dajcie mi normalnych randomów. Dajcie mi normalnych randomów. Nie, nie, chłopie, ja nie mogę. I za to 98 punktów. Za to to powinienem dostać, człowieku, 250 punktów za takie kierowanie tych debili. Fajna B, fajna B, fajna B, fajna B, debilu, stoisz! Nie, zgłaszam tego śmiecia. Nie, nie da się grać, nie da się grać, nie da się grać. Ja nie wiem, jak można wbić z randomami, człowieku, jak ja mam debili, co stoją w bramce i nawet nie bronią.
Tu libera con la papaya.
No jaki dag, jaki dag, idioto, jaki dag!
Good. 10 złotych.
No jaki dag!
Dawaj jeden.
Jaki oro dostał? Czy to jest najlepszy grom w Polsce, człowieku. Najlepszy grom w Polsce. 5-1 staty. Czemu mi nie może dawać takich randomów jak Angelo? Czemu mi nie może dawać takich randomów jak Angelo? 90 tysięcy damage'a, człowieku, zrobiłem i Angelo zrobił 67. To nie, to mi daje, chłopie, jakiegoś Gina 1-3. No co za gówno. Śmieć się z gemami ukrył. Mu pluje, chłopie. Boltadik mu pluje na maczugę i połyka, pozdro. <laughs> Nie, no widzowie, nie wytrzymam, nie wytrzymam z tymi randomami, nie wytrzymam z nimi. Ostatni raz robię takiego streama.
Nie, dobra, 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 Lili, Lili, co robi? Lili, co robi? Nie, nie, no nie wiesz, dobra, GG. Nie, dobra. Gdzie on jest? No nie, no nie, no nie, no nie, no nie wytrzymam, no. Minus 100! Minus 100 zagranie z randomami? Przecież to nie ma sensu. Po co ja gram z randomami? Jakbym grał z normalnymi osobami w teamie, bym dostał tyle samo. Nie gram zaraz z randomami, bo to idzie depresji dostać. Jak można dostać minus 100 za to, że gram z randomami, nie? Na L2.